Kot w butach. Streszczenie. Pewien młynarz miał trzech synów, którzy pomagali mu w ciężkiej pracy w młynie. Zwłaszcza gdy chłopi przywozili dużo zboża, pracy było bardzo dużo. Niestety, ale stary młynarz zmarł i dwaj starsi synowie podzielili pomiędzy siebie majątek, zapominając o swoim najmłodszym bracie. Jeden ze starszych braci wziął młyn, pole i łąki, drugi zabrał skrzynię wypełnioną złotem i wiele drogocennych futer. Najmłodszy został potraktowany przez nich bardzo źle i dostał tylko zwykłego starego kota. Starsi bracia nie wiedzieli, że ten kot nie jest wcale zwykłym kotem. Był to bardzo niezwykły kot, który, jak się okazało, odezwał się do chłopca o imieniu Jaś ludzkim głosem. Kot kazał mu za ostatnie pieniądze kupić sobie buty z podkówkami oraz worek płócienny. Kiedy już kot ubrał się w nowe buty, wziął worek i kazał chłopcu czekać. Sam złapał zająca, udał się na dwór króla, mówiąc, że to dar od jego pana, czyli markiza Karrabasa. Po kilku wizytach i opowieściach kota o wspaniałym markizie, król i jego córka królewna zapragnęli poznać markiza. Kot powiedział im, w którym kierunku mają jechać i gdzie ma się udać ich złota karoca. Chłopcu kazał iść się wykąpać do jeziora leżącego obok traktu. Gdy chłopiec wszedł do wody, sprytny kot schował jego ubranie w krzakach, a sam pobiegł naprzeciwko karocy króla i królewny, krzycząc, że jego pan został napadnięty przez zbójców w czasie kąpieli. Udało mu się pokonać zbójców, którzy uciekli, ale ci zdążyli ukraść jego ubiór, jego wspaniałe szaty. Król podarował chłopcu nowe szaty, a kot przedstawił chłopca jako markiza Karrabasa. Król i królewna byli zachwyceni chłopcem, a kot powiedział, żeby jechali dalej w stronę olbrzymiego zamku stojącego w oddali, a on pobiegnie przodem, żeby poddani markiza byli na jego przybycie przygotowani. I byli przygotowani na przybycie wspaniałych gości, jakim jest król i królowa. Kot pobiegł i szybko znalazł się na ziemiach strasznego czarodzieja, który znany był z bogactwa i bardzo złego traktowania swoich ludzi. Mijając pracujących na roli chłopów, krzyczał do nich, że zaraz będzie przejeżdżała złota karoca z królem i królewną, a gdy ktoś ich zapyta, to mają mówić, że to ziemię markiza Karrabasa, zwanego też księciem Janem. W końcu dotarł do olbrzymiego i wspaniałego zamku, gdzie mieszkał zły czarownik. Zapytał czarodzieja, czy on naprawdę jest tak wielkim i wspaniałym czarownikiem, jak wszyscy opowiadają. Ten przytaknął i zamienił się w olbrzymiego lwa, chcąc wystraszyć małego kota. Ale kot w butach pokiwał tylko głową i bez strachu odpowiedział, że w większe od siebie istoty to każdy czarodziej potrafi się zamienić. A wielki czarodziej potrafi zamienić się na przykład w malutką Niewinną myszkę. Zdenerwowany czarodziej błyskawicznie zamienił się w malutką myszkę, a kot zrobił to, w czym koty są doskonałe. Złapał tą malutką myszkę i ją połknął. Zawołał następnie do służby czarodzieja i oznajmił, że teraz władcą będzie dobry markiz Karabas. Cała służba była bardzo z tego zadowolona, że w końcu ktoś pozbył się złego czarodzieja. W tym czasie karoca z królem przejeżdżała przez rozległe pola i król pytał, do kogo należą te wspaniałe ziemie. A wszyscy pracujący w polu odpowiadali, że należą do markiza Karabasa. Gdy król dotarł do wspaniałego zamku i królewna z Jasiem lepiej się poznali, wówczas wzięli w końcu ślub. I historia dobrze się zakończyła. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.